Moment. Ruszyły! Szamir, wszystko razem, proszę Państwa, bardzo blisko siebie. Prowadzi Airbus, Szamir, blisko jest Anagorn, dalej tam jest Espandola, 1800 metrów do celownika. Na ostatniej pozycji Frygana tylko, a na przedostatnim miejscu Kamun. Pozostałe blisko siebie. Na czele w tej chwili galopuje Benefis. Benefis na drugiej pozycji jest Per Makhid, Benefis, Per Makhid, dalej za nimi Anagorn, Airbus, tam blisko siebie, 1400 metrów do celownika, nadal na czele Benefis, na drugiej pozycji galopuje Per Makhid, na trzeciej Anagorn, na czwartej Eon, na piątej Szamir, wszystko razem blisko, tylko daleko za stawką galopuje w tej chwili Kamun. 1000 metrów do celownika, nadal na czele Benefis. Benefis, Per Makhid, Anagorn, Eon, Airbus, Szamir, Mumbai. Będzie walka. Nadal na czele galopuje Benefis. Benefis, Per Makhid i Eon. To jest czołówka. I następnie Anagorn. I za chwilę wyjście na prostą. Nadal na czele Benefis. I już mamy prostą finiszową. Dużo, dużo koni razem, blisko siebie. Tam na czele stawki galopuje Anagorn i polem finiszuje Per Makhid. 450, 400 metrów do celownika. Przy bandzie bardzo dobrze Anagorn, a polem Per Makhid. Tam jeszcze Mumbai jest blisko. Anagorn. Anagorn, Anagorn na czele, który jest mocno atakowany przez Mumbaia. Anagorn, Mumbai. Anagorn, Mumbai rozpoczyna finisz Kasnara. Anagorn, Anagorn z Reguła jest na pierwszej pozycji. Na drugiej Mumbai celownik. Anagorn, Mumbai, następnie Kasnara i na trzecim miejscu Frygana.